Niezależnie od tego, jakie są nasze plany, jeżeli chodzi o wykorzystanie systemu, podstawowym elementem, który należy zdefiniować, aby móc rozpocząć pracę, jest założenie podmiotu czy też firmy. Aby to zrobić, należy przejść na zakładkę Firmy, lista firm i mamy tutaj dedykowany przycisk, który przeniesie nas do odpowiedniego formularza, w którym to możemy uzupełnić informacje na temat zakładanego podmiotu ręcznie, bądź też możemy sobie nieco ułatwić sprawę, podać numer NIP, pobrać dane z GUS-u. Oczywiście informacje są na tyle poprawne, na ile one są poprawne w GUS-ie. Proszę zwrócić uwagę, że poza nazwą pełną musimy także podać nazwę skróconą. Jest to nazwa, można powiedzieć, wewnętrzna, systemowa, nie wyświetlana nigdzie na zewnątrz. Tutaj podam jakąś nazwę przykładową. Nieco niżej musimy także zdefiniować login. Posłuży on nam do logowania do systemu, jeśli zdecydujemy się na przekazanie dostępu także dla naszych klientów. Poniżej musimy także podać adres kontaktowy, który będzie skojarzony z tym loginem. Czyli po prostu na ten adres trafi informacja o utworzeniu konta. Ok, wygląda to, że pozostałe informacje są poprawne. Jeżeli należałoby je skorygować, to oczywiście mam taką możliwość. Te wszystkie pola tutaj są edytowalne. W tym momencie warto zwrócić na w szczególności dwa elementy, a mianowicie numer konta bankowego, a także możliwość generowania poleceń przelewów, ale po kolei. Numer konta bankowego będziemy podawać w sytuacji, jeśli planujemy odczytywanie w systemie wyciągów bankowych lub też planujemy generowanie poleceń przelewów. Przelewy będą generowane na podstawie informacji zawartych w dokumentach i właśnie z dokumentów będą pobierane informacje, do kogo i na jaką kwotę chcemy jakby opłacić te zobowiązania. Z kolei z tego miejsca będą pobierane numer rachunków, z którego te przelewy będą autoryzowane. Oczywiście możemy wprowadzić więcej niż jeden numer rachunku i nie musimy robić tego teraz. Oczywiście możemy to uzupełnić na późniejszym etapie. Uruchomione moduły, które tutaj widzimy, są to funkcjonalności, które są dostępne w danym podmiocie lub będą widoczne dla naszych klientów, jeżeli zdecydujemy się na przekazanie im dostępu. Na razie zostawię to tak, jak jest. Jeżeli chodzi o możliwość generowania poleceń przelewów, ta opcja decyduje o tym, czy nasz klient, jeżeli uzyska dostęp do systemu, będzie mógł to robić na własną rękę. Biuro rachunkowe ma taką możliwość tak czy inaczej. Załóżmy podmiot.